Witajcie w Inspirowni. Żyjemy w czasach, gdzie możesz napisać do każdego. Z każdego miejsca. O każdej porze. A mimo to coraz więcej osób czuje się kompletnie samotnych. Paradoks? A może coś, co zaprojektowano celowo? Dziś sprawdzimy, dlaczego social media łączą nas i jednocześnie od siebie oddalają. Zaczynamy. Nigdy wcześniej nie byliśmy tak bardzo połączeni. I nigdy wcześniej nie czuliśmy się tak bardzo samotni. To zdanie może wydawać się sprzeczne, ale dla wielu ludzi brzmi jak brutalna prawda o współczesnym świecie. Mamy tysiące znajomych na Facebooku, setki obserwujących na Instagramie, a mimo to wieczorami towarzyszy nam cisza. Nie fizyczna, bo powiadomienia nie milkną. Cisza emocjonalna. Dlaczego tak się dzieje? Media społecznościowe obiecały nam więcej kontaktów, łatwiejszą komunikację i poczucie wspólnoty. I faktycznie. Dały nam to wszystko, ale równocześnie odebrały coś, co trudno nazwać jednym słowem: głębię relacji. Zamiast rozmów twarzą w twarz, mamy wymianę reakcji. Zamiast dzielenia się przeżyciami, publikujemy wydarzenia z życia. Stworzyliśmy cyfrową wersję siebie, którą pokazujemy światu. Starannie dobrane zdjęcia, przemyślane opisy, filtry. To wszystko tworzy iluzję idealnego życia. Ale za kulisami często kryje się coś zupełnie innego. Problem w tym, że porównujemy naszą rzeczywistość z cudzą fasadą. Kiedy przeglądamy media społecznościowe, widzimy sukcesy innych, ich podróże, idealne związki, nowe mieszkania, uśmiechnięte twarze. A my siedzimy na kanapie z kubkiem herbaty, w piżamie, z poczuciem, że coś z nami jest nie tak. Ale to nie wszystko. Algorytmy social mediów są zaprojektowane tak, by zatrzymać nas jak najdłużej. To nie my kontrolujemy treść, to treść kontroluje nas. I często zamiast wychodzić z domu, zadzwonić do przyjaciela, pójść na spacer, scrollujemy. Godzinę. Dwie. Bez sensu. Samotność, jak pokazują badania, nie zawsze wynika z braku ludzi wokół. Czasem największą samotność czujemy wśród tłumu. Lub właśnie wtedy, gdy jesteśmy otoczeni przez setki cyfrowych kontaktów, które nic dla nas nie znaczą. Nie chodzi o to, by demonizować social media. Same w sobie nie są ani dobre, ani złe. Problemem jest sposób, w jaki z nich korzystamy. Jeśli platformy zastępują prawdziwe rozmowy, tracimy. Jeśli budujemy relacje tylko online, ryzykujemy ich kruchość. Jeśli scrollujemy, by zapełnić pustkę, pogłębiamy ją. Samotność w erze social media to nie jest przypadek. To skutek uboczny cyfrowego stylu życia.
Ale możemy go ograniczyć. Wystarczy czasem spojrzeć poza ekran. Napisać wiadomość nie po to, by kliknąć lubię, ale zapytać, jak się dziś czujesz. Spotkać się. Porozmawiać. Posłuchać naprawdę. Bo choć żyjemy online, to nadal jesteśmy ludźmi. A człowiek, jak pokazuje historia, nigdy nie został stworzony do samotności. Jeśli podoba Ci się film, to daj łapkę w górę. Subskrybuj mój kanał. Dziękuję i życzę sukcesów.